Cześć, witam Was w moim piątym poradniku. Dziś pokażę, jak ściągnąć program, w którym można ściągna, ściągać filmiki, filmy i różne inne takie pliki. Program nazywa się Ares. No, po wejściu w przeglądarkę polecam stronę do ściągnięcia Dobre Programy. Polecam na tej stronie ściągać. No, zaraz nam okienko wyskoczy z ściągnięciem tego. No, ja to już mniej więcej ściągnięte mam. O. No, ja to już ściągnięte mam, więc instalować nie będę. No a teraz wejdziemy w ten program. Tutaj biblioteczka to wszystko to, co y, mamy już ściągnięte, czyli tutaj muzyki. No nic ściągnięte nie mam, no też, <clears throat> bo dopiero co świeżo to ściągnąłem. Filmy, wszystko to, wszystkie rodzaje tutaj tych muzyk, obrazów i filmów. Odtwarzacz to będzie tej muzyki, filmów i czegoś tam innych. Szuka, tutaj ten wyszukiwanie to szukanie tych różnych plików, które nas interesują. Dajmy na przykład film i to cały ja. Trochę to zajmie, to ja przejdę dalej. Transfery to będzie to całe pobieranie, plik, jaki typ, czy horror i ten, jaki użytkownik tego, status, czyli tam ile gwiazdek, czy pewnie czy warto oglądać i ten, szybkość, ile tam kilobajtów leci tego pobierania, ile czasu pozostało i ile pobrano. O, jest.
Długość, że półtorej godziny. Rozmiar siedemset szesnaście mega. Jedna gwiazdka. Klikamy prawym i pobieranie. I w transferach od razu wyskakuje. Robi wyszukiwanie. I po jakimś czasie się powinno robić, no zależy, czy komputer, czy internet jest szybki, to powinno się szybko zrobić pobieranie. Czat, panel sterowania, preferowany język na polski, nie? Uruchom Aresa przy starcie systemu. Oczywiście, jeśli ktoś chce, to może to odznaczyć. Transfer. No dalej to sobie chyba już jakoś poradzicie, nie? No to dzięki za obejrzenie. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. I przepraszam, że tak długo już nie puszczałem filmików, ale problem z... Ale mam taki, no wolno mi internet chodzi i wolno mi się przesyła to wszystko. No więc na razie, do zobaczenia później.